Daj mi okulary. Nic nie widzę. Chcę pączka. Możecie mi go zrobić? Zobaczymy. Oczywiście. Jestem gotowa. Oj, z przyjemnością zrobię dla ciebie takiego pączka. Najpierw wleję ciasto do tej maszynki. Właśnie w ten sposób. Wypełnię wszystkie dołki. Zamykamy i czekamy. A ja zrobię piękne tęczowe pączki. Zwykłe są takie nudne. Moje będą najbardziej kolorowe, najzabawniejsze i oczywiście najsmaczniejsze. Zdecydowanie wygram tę rundę. Zamykamy i czekamy. Jaka z ciebie dobra dziewczynka. Świetnie sobie radzisz. A co z tobą? Oczywiście czarne pączki są najsmaczniejsze, ale czegoś im brakuje. A, oczywiście. Smacznego sosu. Rączka, pomóż mi. Ola Boga, co za koszmar, to przerażające! Dziękuję, Rączka. Teraz mam gdzie nalać sosu truskawkowego. Pora na strzykawki. Dzięki nim będzie wygodniej dekorować pączki. Właśnie tak. Krew, to straszne! Babciu, to tylko sos truskawkowy. Przestraszyłaś mnie. To było przecież zabawne. A teraz udekoruję moje pączki sosem i najpyszniejszą polewą na świecie. Wygląda genialnie. No nie wiem. Moje pączki są już gotowe. Rozłożę je na talerzu i posypię cukrem pudrem. To klasyczny, bardzo smaczny przepis. Doskonale. Tylko spójrzcie. Nic nadzwyczajnego. A teraz zobaczcie, jakie ja mam pączki. Cieszą oko, jesteś prawdziwą cukierniczką. Chcę je jeszcze ozdobić posypką. Kurczę, nie mogę tego otworzyć. Jakaś ciasna pokrywka. O kurczę. Nie szkodzi, posypię je w ten sposób. Moje pączki są gotowe. Częstuj się, Jill, smacznego. Ojej, jakie apetyczne! Bardzo ciekawy pączek, taki zabawny. Spróbuję. O, jest taki smaczny! Podoba mi się. Co mamy dalej? Ten wygląda jakoś tak bardzo prosto.
No, całkiem niezły, ale czegoś brakuje. O, tęczowe pączki! Jak ładnie pachną. Mam nadzieję, że są pyszne. Tak, palce lizać. Wszystkie pączki były smaczne. Które wybrać? Oczywiście te! Wygrałam. Fajnie. Jak to się otwiera? Tym razem chcę makaron. Akurat woda mi się tu gotuje. Zaraz szybko zrobię wnuczce pyszny makaronik. Ugotuję i już. Co ja tu mam? Moja woda pewnie też jest gorąca. Muszę to sprawdzić. Rączko! Pomożesz mi. Sprawdź, czy woda się nagrzała. Dziękuję. Widzę, że to wrzątek. Rączko, poparzyłaś się. Nie? To dobrze. Czuję, że wygraną mam w kieszeni. A ty co tak siedzisz? Ja sama zrobię makaron. Wezmę mąkę. A, psik! Ojej, ubrudziłam się. Ale nie szkodzi. Dobra, wysypię mąkę na deskę i zrobię prawdziwy domowy makaron. Dodam jajko, sól. A teraz będę zagniatać ciasto. No nie jest to łatwe, ale będzie pysznie. Teraz muszę tylko pokroić ciasto na drobne kawałki. I oczywiście dodam do nich barwnika. No i proszę. Makaron we wszystkich kolorach tęczy. I teraz wezmę ten kawałeczek i uformuję go w rulonik. Tak samo zrobię z pozostałymi kawałkami. A teraz pokroję na malutkie kwadraciki i za pomocą tarki nadam im odpowiedni kształt. No i makaron ląduje w garnku. Jaka ty jesteś pomysłowa. Mądra dziewczynka. Dobrze, mój makaron też już jest gotowy. Położę go na talerzyku i dodam keczupu. Ojej, nic nie widzę. Moje okulary. Czy to keczup? Czy nie keczup? Muszę wycisnąć więcej. Babciu, pozwól, że ci pomogę. Był zamknięty, proszę bardzo. Ojej, tonę w keczupie, ratunku! Kurczę, jestem cała brudna. Ups, to było naprawdę zabawne. Trzeba być ostrożniejszą, nie śmiej się już. No, mój makaron jest już gotowy. Mój też. A teraz na talerz. Czegoś tu ewidentnie brakuje. Rączko, chodź tutaj. Pora upiększyć ten makaron.
Brawo. Kałamarnica nas wyręczy. Czarnego nigdy za wiele. Mój makaron będzie wyjątkowy. O tak, jaki ponury, elegancki makaron. Teraz brakuje tylko czerwieni, dodajmy keczupu. Polewam nim danie. Pięknie. Ale z żelkowymi oczami będzie jeszcze lepiej. O Chryste Panie, co to jest? To samo co zawsze. A ty co zrobiłaś? Ja mam taką tęczową potrawę. Trudno jej się oprzeć. Spróbuj sama. Ojej, co to za dziwne danie? Muszę spróbować, ale szczerze mówiąc nie mam ochoty. Fu, to obrzydliwe. Co ten makaron? Przepyszne. Ojej, to jest to, czego chciałam. Ten makaron jest taki piękny, nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Niesamowity. Tak, to jest zwycięzca. Hurra, wykosiłam konkurencję. Znowu pora zakasać rękawy. Tym razem chcę się czegoś napić, czegoś słodkiego i pysznego. Rączko, jesteś gotowa? Robi się. Ups. Co tam jest? A, widzę. Zaraz zrobię ci napój.
Okay.
To ja zacznę, dobrze? Wezmę kilka bardzo ładnych, kwaśnych cukierków. Pomogą mi w realizacji mojego pomysłu. Włożę je do foremek. Będzie z tego kolorowe cudo. Z pozostałymi cukierkami robię to samo. Jak to, skończyły się? Więc czas, żeby wstawić je do piekarnika. Gotowe. Teraz muszą ostygnąć. Wyjmę je z foremek. Och, jak pięknie. Super! Mam kilka takich kwaśnych kubeczków. Teraz wezmę em and emsy i oczywiście posegreguję je według kolorów. Tak będzie o wiele ładniej. Patrzcie, co potrafię. Kontynuuję. Teraz wrzucę cukierki do kubeczków i zaleję Sprite'em. Cóż za słodki, smaczny koktajl. Z bitą śmietaną będzie smakował jeszcze lepiej. Ozdobię wszystko posypką. I dodam małe słomeczki. No coś niesamowitego. A ja zrobię mojej wnuczce bardzo zdrowe smoothie z całego selera. Wrzucę go do blendera i włączę na pełną moc.
Rety, to obrzydliwe. Jill będzie w siódmym niebie na bank. No i proszę, najzdrowszy koktajl dla wnuczki gotowy. Piękny i pełen witamin. Dla dekoracji gałązka selera naciowego i słomka. Cudownie, prawda?
No.
Nie. Rączko, szklanka. Ta będzie odpowiednia. Oczywiście obleję ją syropem truskawkowym. Co by tu wlać? Niech to będzie Sprite. Oczywiście dodam do niego barwnika. I wszystko dokładnie wymieszam. Rączko, pomóż mi.
Okay.
Oj, znowu mnie wystraszyłaś. Wednesday, pozbądź się tego! Rączka, pospiesz się. Świetnie, dziękuję. Bita śmietana jest super. Będzie udawać mózg, a dla jeszcze lepszego efektu skropię wszystko czerwonym syropem. Na wierzchu umieszczę oko i pająka. Doskonale.
Stop!
Jesteśmy gotowi, Jill. Jakie piękne! Spróbuję tego koktajlu. Jest całkiem niezły, pyszny. A co to jest? Seler? Nie chcę tego nawet próbować. Ojej, a tu mamy coś ciekawego. Bardzo dobre. Jadalny kwaśny kubeczek. Kurczę, aż mi twarz wykręciło. Ale napój jest naprawdę smaczny. Oto zwycięzca. Hurra! Znowu wygrałam. Co będzie tym razem? Teraz mam ochotę na sałatkę, taką jak ta, z grzankami. Dobrze. Robi się. Mówisz, masz. Najpierw wezmę sałatę i porwę na drobne kawałki. Właśnie tak. Oj, dziękuję, Wednesday, ale więcej tak nie rób. Dobrze, kontynuuję. Potrzebuję tych zielonych listków. Gotowe. A teraz pokroję tego aromatycznego kurczaczka na cienkie plasterki. Właśnie takie. Ostrożnie przekładam wszystko na talerz. Teraz pokroję pomidorki. Jeszcze grzanki. I oczywiście tarty ser. Zetrę go na tarce. Wspaniale. Jestem gotowa. Ja jestem w wirze pracy. Zamierzam wykorzystać te fajne foremki. Będę wycinać kształty z ogórka, rzodkiewki i papryki. To takie ładne!
Umieszczę warzywka na patyczkach. Będzie z tego warzywny szaszłyk. No takiej sałatki na pewno nigdy nie jadłyście. Ojej, Wednesday, tobie na pewno się nie podoba. Ale wspaniale wyszło. Teraz zrobię bukiet, śliczny, smaczny bukiet sałatkowy. Jak to pachnie! Wspaniały! Wcale nie. O, czerwona papryka będzie idealna. Zaraz cię pokroję. Trzeba usunąć nasiona i włożyć do środka sałatę. Pokroję też ogórka. Uwielbiam ostrza. Zrobię z tego bardzo ładną, śmieszną buźkę, która gryzie. To nas pożre! Całkiem możliwe. Sałatkowe potwory ładnie ułożę na talerzu. Smacznego! Ale dużo jedzenia! Ojej, jakie ciekawe szaszłyczki! Ale szczerze mówiąc, nie smakują zbyt dobrze. Co by tu jeszcze zjeść? Co to ma być? Co to za mordki? Co to jest to czarne coś? Oliwki! Jakie obrzydliwe! Ojej, co to za sałatka? Ser i kurczak. To, czego chciałam. Oto zwycięzca! Hurra, wygrałam! Jestem znakomitą kucharką. Czuję, że zaraz zjemy coś dobrego. Wow, spójrzcie na te ogromne wiaderka ze Skittlesami. Możemy już spróbować? Najpierw przyjrzymy się tabliczkom. Kurczę, będę najwolniejsza. A ja będę najszybsza. U mnie średnia prędkość. Podoba mi się. Nie traćmy czasu. Zaczynam. No to za szybko nawet jak dla mnie. Mam pomysł. Wiem, jak bez problemu zjeść wszystkie słodycze w kilka sekund. Rozłożę je według kolorów. Świetnie, wygląda fajnie. Wpadłaś na super pomysł. Dzięki. Miałam rację. Jedzenie przez słomkę jest o wiele wygodniejsze. Wow, mój język jest cały żółty. Nie szkodzi. Za chwilę i tak zmieni kolor na inny. Pokaż! Ale ekstra! Teraz twój język jest zielony. To nie na długo. Myślę, że na końcu będzie fioletowy. Sprawdźmy to. Wow, jest wielokolorowy. Tego się nie spodziewałam. Jeśli skończyłaś, to czas na mnie. Kurczę, mogłam nie podrzucać cukierka. Daj ci pomogę. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać do niej skittlesy. Jennifer, widzę, że też masz problem z celnością. Wszystkie cukierki przelatują obok mnie. Daj spokój, przecież jest fajnie.
Pobawiłabym się z wami, ale muszę jeść. Ojej, cukierki skończyły się tak szybko, nie zauważyłam. Kurczę, przez ciebie nie zdążyłam nic spróbować. Ja mam tę ucztę dopiero przed sobą. Do ust włożyłam pierwszego cukierka. Mia, błagam cię, pospiesz się, bo się tu zestarzejemy. Ale mam jeden sposób, aby tego uniknąć. Rozumiem, chcesz, żebyśmy pomogły Mii. To świetny pomysł. Jesteśmy prawdziwym zespołem. Tak naprawdę nie prosiłam was o pomoc, to moje słodycze. Kate, pospiesz się, Mia chce nam przeciąć słomki. Gotowe. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Sama je zjem. Nie wierzę. Już za późno. Nie zdążyłam. E, ale możemy przejść do kolejnej rundy. Ciekawe, co nas czeka tym razem. Nutella! Jaka miła niespodzianka. Szybko zabierajcie karty. Kurczę, nie mam się co spieszyć. Ciekawe, co ja mam. Fajnie, będę najszybsza. A ja dostałam średnie tempo. Ofiary. Miałam dziś największe szczęście. Biedna Kate, nie będzie miała łatwo. Nic nie szkodzi, da radę. Ja już zaczęłam, ale przeszkadza mi ten papierek. Muszę się go pozbyć. Mam nadzieję, że moje ostre paznokcie pomogą. Wspaniale. W końcu mogę zjeść krem czekoladowy. Mmm, jakie to słodkie. Patrzę na ciebie i zaczynam być głodna. Nie można pozostać obojętnym wobec Nutelli. Czas podkręcić tempo. Wezmę więcej kremu. Fu, to już nie wygląda zbyt zachęcająco. Nie obchodzi mnie to, najważniejsze, że mi smakuje. Nigdy nie zjadłam tyle Nutelli naraz. To prawdziwy raj. Ale już masz krem na całych rękach. Nie zaszkodzi ci się umyć. Trochę później, mam teraz lepsze rzeczy do zrobienia. To wygląda odrażająco. Nie mogę na to patrzeć.
P U.
No to nie patrz. Przestań mi przeszkadzać, Jennifer. Nie widzisz, że jestem zajęta? Ja też jestem zajęta. Muszę otworzyć mój krem czekoladowy. Okazuje się, że to nie jest takie proste. Wow, jak dużo Nutelli mam na rękach. Muszę ją szybko zlizać. Kurczę, słoik jest pusty, szkoda. Dokończę to, co zostało. To już nie potrwa długo. Mam nadzieję, że już za chwilę będzie po wszystkim. Ciesz się, Jennifer, twój czas wreszcie nadszedł. Tak długo na to czekałam. Chcę jak najszybciej zjeść trochę czekolady. Oczywiście cieszę się razem z tobą, ale lepiej by było, gdybyś oddała mi Nutellę. Nie ma mowy! Już zjadłaś swoją porcję. Teraz moja kolej.
Super, leje się prosto do moich ust. Nie potrzebuję nawet łyżki. Może zmienisz zdanie i podzielisz się z Jennifer. Nie chcesz? Więc muszę skorzystać z mojego planu awaryjnego. Zjem krem, gdy nie będziesz patrzeć.
What?
Nie rozumiem, dlaczego Nutella nie płynie. Przecież dopiero co tak było. Co za ofiara, nic nie ogarnęła. To jest moja szansa na powtórzenie mojej sztuczki. Świetnie! I znowu to samo, ani kropli. Co się dzieje? Muszę się odpowiednio skoncentrować. Pyszności. Już wszystko rozumiem, to sprawka Mii. Dam jej nauczkę. E, spróbuję jeszcze raz. Ja też. Aj, to boli. Już dawno temu cię rozgryzłam, Mia. Dostałaś to, na co zasłużyłaś. Skończyłam. Czyli zostałam tylko ja. Ale ja się przecież nigdzie nie spieszę. Najpierw otwieram powolutku słoik. Moja cierpliwość zaraz się skończy, nie mogę czekać tak długo. Dziękuję za pomoc, Mia. Nie denerwuj się tak bardzo, wyluzuj. Mam nadzieję, że sama sobie poradzę. Obawiam się, że nie. Pozwól mi pomóc jeszcze raz. To wszystko gotowe. Proszę, Kate, jedz już. Jaka ty jesteś miła. Prawdziwa przyjaciółka z ciebie. Dziękuję, że mogę skosztować w końcu mojego czekoladowego kremu. Może też powinnam to za nią zrobić. Zdecydowanie sama sobie z tym poradzę. Nutella jest już tak blisko. Jennifer, obudź się, nie mogę już tak dłużej siedzieć. O, już czuję zapach czekolady. Jak leci, Kate? W końcu spróbowałaś Nutelli? Jennifer, wracamy. To było pyszne, dziękuję, że poczekałyście. No i gdzie jest nasze jedzenie? O, widzę lody. Jakie duże wiaderka, super. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę kartki. Kurczę, będę jadła jak żółw. A ja będę szybka jak rakieta. Średnia prędkość, no nieźle. W końcu zjemy coś orzeźwiającego. Jennifer, może uwolnisz łyżkę, ja też jej potrzebuję. E, tak, jasne, daj mi troszkę czasu. Co robisz, Mia? Przepraszam, ale nie mam czasu na czekanie. Chcę zjeść moje lody, zanim się roztopią. Nie mogę ich wyjąć. O, udało się. To wygląda jak gigantyczny lód na patyku. Super. Co z tobą, Mia? Nic mi nie jest, tylko zrobiło mi się troszkę chłodno, ale sytuacja pod kontrolą. Jakoś nie jestem tego taka pewna. O nie! Mia całkiem zamarzła!
Co ty wymyśliłaś, Jennifer? Naprawdę chcesz użyć palnika? To zbyt niebezpieczne. Lepiej weźmy suszarkę do włosów.
Come on!
O, mogę się znowu ruszać. Nie zatrzymuj się, Kate. Bardzo dziękuję. Czyli mój palnik gazowy nie jest już potrzebny. Zgadza się, schowajmy go. Skoro wszystko dobrze się skończyło, to czy mogę spróbować moich lodów? Mam już nawet specjalny plan. Chcę zrobić sobie rożek. Będzie naprawdę ładne, zobaczycie. Świetnie. Sama nie spodziewałam się, że wyjdzie tak fajnie. Wow, jaką ogromną porcję zrobiłaś. Niesamowite. Ej, dlaczego mnie uderzyłaś? Pewnie dlatego, że chciałaś zjeść moje lody. Zgadza się, z chęcią bym ich spróbowała. Sorry, Mia, ale rożek jest mój. Zrobiłam go, więc ja go zjem. Mmm, to jest takie pyszne. Jestem zachwycona. Smakuje rewelacyjnie z każdej strony. Nie mam wątpliwości, że tak jest.
What?
O nie, tylko nie to! Mój rożek zaraz spadnie. Przykro mi. Nie smuć się, Kate. Takie rzeczy się zdarzają. Czyli zostałam tylko ja. O nie, moje lody się całkowicie roztopiły. Jak to?
Bingo!
Ale plusem jest to, że teraz mogę je wypić. Ostrożniej, Jennifer, błagamy. Nie martwcie się, postaram się nikogo nie ochlapać. Jesteś już cała mokra. To nieważne, ale było pyszne.